Dzień dobry, dzień dobry, witamy serdecznie, witam redaktora Janusza Pinderę.
Witamy.
Zebraliśmy się dzisiaj, żeby porozmawiać o polskim boksie, o tym, co się dzieje, bo mieliśmy taki, nie oszukujmy się, mały zastój, natomiast teraz, no właśnie, pytanie, czy dużo wskazuje na to, że zacznie się więcej dziać. Na pewno mamy sporo ruchu na szczycie kategorii Bridger. Wiemy, że Lawrence Okolie oddaje tytuł, przenosi się do wagi ciężkiej, chciałby mieć ten ranking w top 5. Życzymy mu powodzenia, ale trochę tej jego decyzji w takim wypadku nie rozumiem. W każdym razie tytuł teoretycznie się zwalnia, ale tutaj jest Kevin Lerena, który był tym czempionem tymczasowym, no i on jest jakby tym głównym kandydatem do tego, żeby tym mistrzem zostać, a numerem 1 w rankingu jest Adam Balski, którego zwycięstwo ostatnio w Lwowie komentowaliśmy. No i to była walka z rywalem właściwie bardzo przeciętnym, tylko po to można powiedzieć, żeby tutaj podtrzymać tę serię zwycięstw i żeby też pokazać federacji, że Adam cały czas walczy, podtrzymuje tę aktywność i czeka na rozwój wydarzeń. Właśnie, jaki ten rozwój wydarzeń pana zdaniem będzie na szczycie kategorii Bridger?
No myślę, że teraz zacznie się taka walka dyplomatyczna o to, żeby Balski był rywalem Lereny w walce o tytuł. No oczywiście, jeżeli by ta cała batalia zakończyła się sukcesem, no to Balskiego i ludzi z nim tutaj związanych, a więc trenera, czekałaby wyprawa do RPA, no bo raczej mało prawdopodobne, żeby taka walka miała miejsce w Polsce, jeżeli w ogóle by do niej doszło, także to raczej na 99% wtedy byłoby to moim zdaniem RPA. No i Balski stanąłby przed wielką szansą walki o światowy tytuł kategorii Bridger.
No i to wydaje się, że jest scenariusz chyba najbardziej realny i tutaj zależy od tego, jaką politykę przyjmie WBC, prawda? Czy dostanie, nie wiem, Lerena też przez to, że długo czekał, że był tutaj zamieszany w wiele no i przetargów i wywoływany wielokrotnie do tej walki, czy dostanie po prostu wolny jakiś pojedynek z zawodnikiem 115. Dostał taką walkę przecież wtedy o interim z Gaszim, dosyć absurdalną, na którą trochę kręciliśmy nosem, ale dzięki temu został tym tymczasowym czempionem. Czy jednak tutaj będzie bardziej ścisła polityka, która zmusi go do walki właśnie z zawodnikiem numer 1, czyli tu wszystko wskazuje na to, że to będzie Adam Balski. No ale jeśli to będzie to, czego się spodziewamy, czyli walka z numerem 1, no to myślę, że taki pojedynek można sobie wyobrazić gdzieś na początku pewnie przyszłego roku i rzeczywiście tutaj RPA jest chyba jedynym kierunkiem tak naprawdę z tego, że no wiemy, jak działa promotor Rodney Berman, to jest, zdaje się, człowiek mocno majętny, który już kilka dużych walk w RPA zorganizował i takie starcie dla Lereny też jest jednym z jego marzeń.
No właśnie, to jest taki scenariusz, o którym bodajże mówiliśmy w naszym podcaście, kiedy Różański przegrał walkę z Okolim, że Okoli prawdopodobnie nie będzie, a raczej prawie na pewno nie będzie tego tytułu bronił, nie dojdzie do jego walki więcej już w kategorii Bridger, bo on naprawdę miał duże problemy z robieniem wagi limitu kategorii Bridger. To ledwo, ledwo zrobił wagę przecież w Rzeszowie, a później nagle napuchł i ważył 8 kg, prawie 7 kg więcej, kiedy wychodził do ringu. A więc kategoria ciężka zresztą w kategorii Bridger, nie mając promotora, myślę, nie mógł się specjalnie spodziewać, bo tam miał naprawdę bardzo wysokie honoraria zawarte w kontrakcie. Mówię o kategorii cruiser, gdzie był mistrzem, a więc to były honoraria milionowe. W kategorii Bridger absolutnie na coś takiego nie mógł liczyć, a więc naturalnym w jego sytuacji było i przy jego gabarytach w ogóle wadze przejście do kategorii ciężkiej. Tu prawdopodobnie dostanie jakieś szanse, może nie od razu istotne, ale myślę, że dostanie tak naprawdę. Przecież Brytyjczycy no, zajmują się tym wszystkim, co związane z pomysłami Turki Al-Sheikha, także i tymi galami nie tylko zresztą w Arabii, ale również przecież i w Wielkiej Brytanii, no bo mieliśmy wielką galę na Wembley ostatnio. A więc stało się tak, jak myśleliśmy, stąd między innymi chyba też podyktowana tymi względami była walka i wyjazd do Lwowa, żeby tam zaakcentować swoją obecność, żeby wygrać to najlepiej, efektownie, szybko, żeby no, nie dać jakby pretekstu do tego, żeby z Balskiego przesunąć na niższe miejsce w rankingu.
Tak, no tutaj wygląda na to, że też jeśli chodzi o polskich promotorów, to wiedzieli, co się święci i po to była właśnie ta walka. Z jednej strony tak sobie myślę, że nie sprzyja budowaniu prestiżu kategorii Bridger to, że mieliśmy odkąd się tak naprawdę ten pomysł WBC pojawił już trzech czempionów i tylko Łukasz Różański próbował bronić tego tytułu w ogóle. Rivas, jak wiemy, zakończył karierę, zniknął z pola widzenia, Okoli za ten tytuł podziękował. No wydaje się, że to nie służy za bardzo budowaniu prestiżu tego pomysłu, który, jak wiemy, też podchwyciła Federacja WBA. No ale mamy jeszcze w top 5 tego rankingu Federacji WBC w Bridger Łukasza Różańskiego, tego byłego czempiona. Jak pan tutaj widzi, jaka będzie następna walka Łukasza Różańskiego?
No trudno powiedzieć, bo jak rozmawiałem z nim podczas tych targów w Kielcach, gdzie był rozgrywany turniej, właściwie nie, można powiedzieć, no turniej oczywiście, no był turniej, tylko że nie najmocniej obsadzony turniej poświęcony pamięci naszego najwybitniejszego trenera boksu Feliksa Stamma.
Tam kilka ładnych minut siedliśmy i sobie porozmawialiśmy z Łukaszem. Waga solidna, 117, ale naprawdę no widać, że to jest kategoria ciężka, a nie bridger. Ale powiedział wtedy, że jeżeli będzie jakaś konkretna propozycja, to chociaż tego strasznie nie lubi robić, zbijać wagi, ale jest gotów się na takie coś jeszcze zdecydować, prawda, żeby tutaj poszukać swojej szansy. Także no zobaczymy ewentualnie, jakie tutaj, czym przecież musi dojść do jakichś rozmów, muszą panowie się zastanowić, co dalej, bo powiedzmy teraz, jeśli chodzi o kategorię bridger, to najważniejsze będzie, żeby doprowadzić Balskiego do tej walki z Lereną o mistrzostwo. Natomiast myślę, że szansę dostanie, jeśli oczywiście sam się na to zdecyduje, że jest gotów, to myślę, że Różański jeszcze dostanie jakąś szansę.
No właśnie, pytanie, czy to będzie szansa w Bridger, czy w wadze ciężkiej, bo też o taką deklarację o swoich marzeniach właśnie takiego dużego występu w wadze ciężkiej Łukasz wielokrotnie mówił, więc zobaczymy, co tutaj przyniosą kolejne miesiące. No i tak będziemy się odbijać w różne strony teraz, żeby kilka tematów, jeśli chodzi o polskich pięściarzy, wyczerpać. Schodzimy ciutkę niżej w wadze ciężkiej, tylko żeby odnotować, wraca Damian Knyba wreszcie po wielu problemach. Wraca na gali Top Rank z Richardem Larteyem, czyli z tym przeciwnikiem, który pokonał Andrzeja Wawrzyka całkiem niedawno. No taka walka jak na powrót do gry po roku przerwy właściwie, no to powiedzmy, że jeszcze się broni, no ale potem trzeba będzie już pomyśleć pewnie o czymś więcej. Także tak ta sytuacja wygląda. Jeśli chodzi o wagę ciężką, też już mówiliśmy o tym, nagraliśmy o tym oddzielny program jeden, a mówiliśmy pewnie w wielu, że nie wygląda to dobrze, jeśli chodzi o polskie perspektywy w królewskiej kategorii. Dużo lepiej jest w wadze cruiser. Tutaj mamy występ Michała Cieślaka, którego zobaczymy w Nosalowym Dworze. No właśnie, miała być tam walka wieczoru, myśleliśmy, że może to będzie Peralta, mówiłeś też być może o tym, że to będzie walka o tytuł Mistrza Europy z powrotem. Tymczasem mamy przeciwnika jednak, no, trzeba sobie powiedzieć wprost, dwie półeczki niżej, ale też mamy sytuację, która jest specyficzna, bo Michał czeka na to, co się wydarzy na szczycie tej wagi, a wiemy, że to jest no, taki zestaw naczyń połączonych, gdzie będzie się działo dużo w najbliższych tygodniach i miesiącach, no i tak naprawdę głupio powiedzieć 35-letniemu zawodnikowi, że musi czekać, ale tak na to wszystko wskazuje.
No tak, no niestety to sytuacja jest taka, że trzeba być naprawdę cierpliwym, żeby się doczekać takiej walki. No ale już mówiłem o tym wielokrotnie, że po prostu nie ma innego wyjścia.
I tym bardziej, że tutaj no, nie wolno też przegapić szansy, która może się pojawić, prawda? No bo myślę, że ona się pojawi, tylko jest pytanie kiedy. Pytanie kiedy, a więc teraz trzeba ze spokojem poczekać na te walki, które się odbędą o tytuły. Miejmy nadzieję, że się odbędą te przewidywane walki, a więc 16 Billam Smith Ramirez, 16 listopada, 7 grudnia, prawda, ta walka w Kanadzie pomiędzy Geworem, do którego należy Geworem Mikaelianem, plus Rozickim, z Rozickim i co dalej? No i później wtedy ewentualnie gdzieś trzeba myśleć, w jakim kierunku mógłby pójść Cieślak. Co do Peralty, od początku te rozmowy wyglądały po prostu źle. Widać było, że Peralta też czeka na jakąś swoją szansę, że dostanie, a więc to było takie cały czas zwodzenie. Wiem, że takie próby były podejmowane, ale specjalnego odzewu, zbyt takiego, powiedziałem, konkretnego, dającego szansę, żeby takie coś zorganizować w Polsce ze strony Peralty i jego ludzi niestety nie było. A więc w tej sytuacji walka o Mistrzostwo Europy, zresztą Francuzi też nie byli specjalnie tym zainteresowani, pieniądze były niewielkie, a więc wydaje mi się, że no, trzeba było dokonać tej zmiany, bo to była zmiana dosyć istotna, bo przecież Cieślak miał w Nosalowym Dwarze toczyć walkę wieczoru. A w tej sytuacji walkę wieczoru będzie toczył Fiodor Czerkaszyn.
Tak, Fiodor Czerkaszyn z Papeszim to też taki pojedynek rankingowy, powiedzmy sobie wprost, ale wydaje się, że jest to walka, która może z powrotem no, gdzieś tam przywrócić Fiodora w to miejsce, w którym był przed porażką z Ngamisenge, jeśli chodzi o tę pozycję w poważnym boksie. Ale pozostając w kategorii cruiser, no, spodziewamy się jeszcze występów w tym roku innych polskich pięściarzy. Przede wszystkim Mateusz Masternak, o którym się mówiło, że ma być gala robiona pod niego. Czy ten temat jest dalej aktualny?
Jak najbardziej. Myślę, że ta walka Masternaka dojdzie do skutku 16, no taki jest termin, przynajmniej 16 listopada. Z tego wszystko to wskazuje, że we Wrocławiu.
No tak, tutaj to oczywiście to połączenie jest naturalne chyba z każdego względu. A słyszał pan coś może o następnej walce Diablo, który wiemy, że się tutaj no, po raz kolejny spróbował otrzeć o friki, ale się nie udało. Pozycja, jeśli chodzi o ranking WBO, wciąż jest całkiem solidna. Czy będzie próba jeszcze spieniężenia tego rekordu? Możemy w ogóle o tym myśleć, czy to też już można między bajki włożyć?
Nic o tym nie słyszałem. Na razie sporo się dzieje. Pamiętajmy, jeżeli chodzi o grupę Knockout, to mamy teraz walkę w Rijadzie, prawda, Szeremety, później będzie Dubaj, Zyśk, o ile mi wiadomo, później już gala w Nocowym Dworze, później 2 tygodnie, 3 tygodnie później gala we Wrocławiu i ewentualnie ten pojedynek Masternaka, o którym mówimy, a więc sporo tego.
Tak, trochę tego będzie. A jeszcze zostając w kategorii cruiser, no tutaj wydawało się bardzo długo, że takim prospektem z krwi i kości zdążył stać się Michał Soczyński. Bardzo fajny pomysł na prowadzenie kariery i duże walki, relatywnie duże jak na ten etap kariery w Polsce. No i ta współpraca z Brytyjczykami, gdzie też kilka znaczących skalpów udało się złowić, ale gdzieś nam zniknął z radarów Michał Soczyński. Tam zdaje się, że jakieś sprawy są pozasportowe, które ten powrót blokują. Myśli pan, że jest szansa zobaczyć go jeszcze w tym roku w jakiejś, no nawet nieznaczącej, w jakiejś walce po prostu?
Wiem, że tam było sporo propozycji, ale nie doszła, jakby nie było jakby specjalnej chęci chyba ze strony Michała. Nie znam szczegółów do końca, bo tutaj trzeba jednak pytać te najbardziej zainteresowane strony, ludzi, którzy z nim bezpośrednio współpracują, samego Michała. Wiem, że ze strony Queensberry też były propozycje, była jakaś propozycja bodajże chyba nawet walki w Rosji, o ile się nie mylę, była z jakimś niezłym rywalem. Była też propozycja współpracy z jednym z najlepszych trenerów na rynkach brytyjskich, ostatnio o nim głośno, prawda, z wielu względów. Natomiast na razie cisza, to co mówisz, faktycznie jest cisza i mam nadzieję, że no jednak pojawi się na radarach w końcu <laughs> Soczyński, bo no szkoda byłoby, gdyby nagle ten chłopak zniknął i nic z tego nie wyszło, bo wydawało się, że jest na dobrej drodze, żeby się rozwijać i robił postępy, to było widać. Był coraz lepszy, piął się w rankingach, a więc szkoda byłoby to wszystko zmarnować.
No właśnie, jak patrzymy na to, co się dzieje z Aloisem Jumbim, którego pokonywał no w drugiej czy tam czwartej walce, bo tutaj też wiadomo, że nie wszystko ma Michał w BoxRecu wpisane, no to Jumbi od tamtej pory zaliczył 8 zwycięstw. Ostatnio boksował w dużej walce z Oronzo Birardim, też niepokonanym rywalem. No i ta jego pozycja teraz tego 21-latka, z którym no to była też bardzo dobra walka, wygrał Michał Soczyński jednym punktem i to przez ten knockdown, który tam się też wydarzył na początku. To było w listopadzie 2021 roku, 3 lata później sytuacja wygląda już diametralnie inaczej i trochę szkoda, bo tak jak też mówimy wiele razy, no nie stać polskiego boksu na to, żeby no, taki zawodnik jak Michał Soczyński nagle gdzieś tam z niego znikał. Mamy nadzieję, że tutaj to wszystko uda się wyjaśnić i że dość szybko zobaczymy go w ringu. To jest wciąż pięściarz tylko 26-letni, co jak na polskie standardy to wiadomo, to nie jest zbyt duży wiek i przebieg też tam jak najbardziej. Wszystko się zgadzało do tej pory, oby udało się na te dobre tory wrócić. Jest jeszcze kilku pięściarzy, których może...
No jest jeszcze w kategorii teraz, będzie prawdopodobnie nowa twarz w kategorii cruiser, czy Mateusz Bereźnicki.
Tak, ten debiut długo oczekiwany.
No ale na razie pamiętajmy, są Mistrzostwa Polski. Ja myślę, że on wystartuje w Mistrzostwach Polski, które już są w grudniu, na początku grudnia w Wałbrzychu. Także i tam będziemy widzieli też innego zawodowca grupy Knockout, czyli Ślętaka. To jest, jakby nie było, przecież aktualny z kolei mistrz Polski, tak? Wykorzystał nieobecność Ślętak Bereźnickiego i kto wie, może będą <laughs> walczyli w finale obaj. Tego nie można wykluczyć.
Tak, ale debiut, no bo tu wiemy już, że Mateusz Bereźnicki podpisał kontrakt z grupą Knockout Promotions, także jest pytanie tylko, kiedy ten debiut się wydarzy i na jakich warunkach będzie potem prowadzona kariera, czy ona będzie też jedną nogą w boksie olimpijskim, drugą w boksie zawodowym, czy to będzie pójście 100% w boks zawodowy, ale myślę, że tutaj kolejne miesiące też na...
Nie, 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 myślę, że nie. Wszystko wskazuje na to, że na razie ja rozmawiałem z Grzegorzem Proksą w Kielcach podczas turnieju Feliksa Sztama i powiedział, że go zawodowcy nie interesują.
No właśnie, więc myślę, że to też sprawia, że tutaj ta sprawa jest w miarę jasna, no tylko jest kwestia tego, kiedy to się wydarzy, bo że się wydarzy, to wszystko na to wskazuje. Jest jeszcze kwestia innego Polaka przymierzanego do dużej walki, gdzie tam też się mówiło nawet o przetargu, który miał się odbyć. Robert Parzęczewski był wyznaczony do walki z Francuzem. Ten przetarg wiemy, że ostatecznie został odwołany. Tej walki nie będzie, zamiast tego zobaczymy kolejny pojedynek Roberta pod koniec października. Jeszcze nie do końca wiadomo gdzie, jeszcze...
Pod koniec listopada.
Pod koniec listopada, przepraszam, tak. Jeszcze nie wiadomo do końca z kim, jeszcze nie wiadomo do końca gdzie, ale wydaje się, że to będzie taka kolejna walka po prostu na podtrzymanie aktywności i na to, żeby gdzieś tam potem czekać, co przyniesie przyszłość.
Niedaleko Wrocławia prawdopodobnie, natomiast 30 listopada, także możemy się spodziewać gali, na której wystąpi Parzęczewski. Jeżeli oczywiście nic się nie zmieni w tym czasie, bo to pamiętajmy, że mówimy o boksie.
Tak. A jak jesteśmy przy pięściarzach właśnie związanych z grupą Tymex, no to jest jeszcze Damian Wrzesiński. Warto też poświęcić kilka słów jego ostatniej walce, którą komentowaliśmy spod ringu. No i muszę powiedzieć, że tak jak też mówiliśmy na gorąco, w wieku 37 lat nie wiem, czy to nie był najlepszy Damian Wrzesiński w całej karierze. Po prostu tempo, jakie narzucił od samego początku, te ciosy bite z luzu, te kreatywne kombinacje, to jak on się tym boksem bawił momentami, no to mogło robić wrażenie, tym bardziej, że przeciwnik, no ten rekord oczywiście sprawia, że łatwo powiedzieć, że to nie był nikt specjalny. No nie, to był zawodnik, który miał swoje momenty w starciach z naprawdę ścisłą czołówką, a tutaj przegrał bardzo wyraźnie z Damianem Wrzesińskim.
Tak, ja też i mówiłem i napisałem, że to był dla mnie osobiście najlepszy Wrzesiński do komentowania również, także naprawdę podoba mi się w tym pojedynku. Co to oczywiście oznacza? Czy to oznacza coś więcej? Czy to wiadomo, jakie ambicje ma 37-letni Damian Wrzesiński? No, one sięgają jakby najwyższych celów. No, łatwo nie będzie, no bo to jest jednak kolejka długa. No może bliżej do tego pasa IBO, prawda? Gdyby ewentualnie coś takiego. No nie odbierajmy nikomu marzeń, tym bardziej, że jeżeli jest to ktoś, kto no, rzuca wszystko na szale, no bo mówię, przerwał pracę, pamiętajmy, jest nauczycielem wychowania fizycznego, powiedział wyraźnie podczas ostatniej transmisji w rozmowie z dziennikarzem TVP, że na razie nie będzie, pracę odkłada, nie da się tego połączyć i po prostu stawia wszystko na jedną kartę, żeby realizować swoje cele. Ambitne cele dodam.
Tak. Daję sobie rok, więc zobaczymy, co się w trakcie tego czasu wydarzy. No i to chyba tyle, jeśli chodzi o takie najbardziej istotne zjawiska w kontekście tego, co może się wydarzyć jeszcze w 2024 roku. Cały czas mamy oczy i uszy otwarte. Jak tylko się czegoś dowiemy, to będziemy oczywiście dawać znać. Czekamy i trzymamy kciuki, żeby tutaj te różne zakulisowe gierki udało się rozegrać po naszej myśli, żeby tych ciekawych pojedynków było jak najwięcej. Dziękujemy bardzo za dziś i do zobaczenia w kolejnym odcinku.
Do zobaczenia, do usłyszenia.